Zerwał na chwilę.
Dobra.
Rodzaje, ja tak napisałem do niego coś tam, tepnąłem się do niego i on powiedział, że ci da 5000 za to, że cię staranował.
Za co? Nie, ja chcę tylko prawko, które to zdać. Mnie to tak irytuje, już ósmy raz to robię. I... Dobra, bo znowu świata zapomnę.
Ja cię spekuję cały czas, od razu ktoś ma jota jak w ciebie wiedzie.
Bo byłem już ten, koło Commerce, znaczy nie Commerce, to jest drugą stronę jak wracałem. Już wjeżdżałem na OSK i znowu we mnie wjechał. Zamiast zrobić tak, że po prostu masz przejechać, a nie, a po prostu oni specjalnie we mnie wjeżdżają.
Kurwa, gąbka, pomóż.
Ej, gąbka, pomóż.
Już.
Tepnij się do mnie.
No jak ci mam pomóc?
Wytepaj mnie stąd, kurwa. Kurwa, RC muszę robić. Ja pierdolę. Jebana wypożyczalnia roweru.
Ty masz UID 5?
No.
Jak to?
Nie wiem.
No. I byłem tutaj już i tego było tego koło banku Los Santos, czy nie, tam bank. No, na komercji jest tylko z drugiej strony. I wjechał we mnie. Wam zlagowałem ta?
Mi ciągle laguje, kurwa.
A w sensie czy... Bo ja pisze mi MTA San Andreas brak odpowiedzi.
A, to nie.
Wypierdalaj tą gąbką. Zaraz ci kurwa liście walnę, nie? Co ty odpierdalasz?
Ej, weź i pojedź do niego, on ci zrobi notatki z KD i KK, on jest ten, na fiksie frakcyjnym.
Kurwa, laguje mi przez ciebie.
Nie no, teraz mam brak odpowiedzi. Patrz. Ci, że prawko zdałem, bo mam brak odpowiedzi.
RDM, kurwa, pozdro. <laughs>
Ej, czekaj, ciekawe, czy mogę nadawać na ajoty.
Ty najlepszego w ogóle, nie?
Dziękuję, dziękuję. No nie wal, nie wal, kurwa, pajacu ty.
O kurwa. <laughs>
Lotus, lotus. I co, jak tam rodzaje, robisz to?